Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Vlogmas pokażę Wam, jak zrobić e, moją ulubioną gorącą czekoladę. Nie jest to nic skomplikowanego i myślę, że wiele z Was połapałoby się, jak to zrobić. Ale poprosiliście mnie o to, więc pomyślałam, czemu by nie zrobić czegoś innego, pokazać Wam, jak robię moją gorącą czekoladę. Więc oto ona. Pachnie niesamowicie cynamonem. E, jest to świeży starty cynamon i potem dorzuciłam jeszcze e, taki, który kiedyś przywieźli moi rodzice z Grecji, bo nie mogłam go znaleźć. Ale każdy cynamon, jaki kupicie w sklepie, na pewno się sprawdzi, czy to będzie świeżo starty, czy właśnie kupiony w sklepie, zawsze sprawdzi się dobrze. Mm. Najważniejsze jest to, żebyście zrobili bitą śmietanę, bo to jednak daje cały smak temu i właśnie żebyście pamiętali o cynamonie, ponieważ on też ma piękny aromat i nadaje cały smak tej gorącej czekoladzie. Ja zabieram się za picie tej gorącej czekolady, bo nie chcę, żeby mi wystygła, a Was zapraszam na oglądanie, jak ją zrobiłam.
Więc pierwszą rzeczą, jaką będziesz potrzebować, to mikser, następnie jakiś kubek, zwykłe mleko, kakao, bitą śmietanę w proszku lub gotową, cynamon, łyżkę i tarkę do cynamonu. Lubię, kiedy moje mleko gotuje się na wolnym ogniu, wtedy mogę wszystko inne przygotować wcześniej. Następnie odmierzam mleko w kubku, upewnij się, że nie wlejesz całego, aby zostawić miejsce na bitą śmietanę. Następnie wlewam mleko i czekam, aż się zagotuje. Następną rzeczą, jaką musimy zrobić, to bita śmietana, dlatego odmierzam około sto mililitrów mleka. Wlewam to do miski. A następnie wsypuję bitą śmietanę, w tej chwili połowę opakowania, ponieważ wcześniejszą połowę wykorzystałam wczoraj. Następnie przychodzi czas, aby ubić tą bitą śmietanę. Najpierw zaczynam od pierwszego stopnia, potem przełączam na drugi i czekam, aż się ubije.
Następną rzeczą, jaką musimy zrobić, to zetrzeć cynamon, chyba że wolicie posypać gorącą czekoladę kupnym. Ja nie mogłam go znaleźć, później jednak znalazłam, więc póki co ścieram. Tutaj mama dała mi już starty, więc po prostu go dosypuję. Do tego czasu moje mleko zdążyło się spokojnie zagotować, mieszam je jeszcze przez chwilę i czas zalać gorącą czekoladę. Następnie biorę tą gorącą czekoladę, również pół opakowania, ponieważ nie lubię, jak jest zbyt słodka. Przy okazji zdecydowałam się troszeczkę nabrudzić. <laughs> Następnie zalewamy mlekiem. Więc teraz czas na bitą śmietanę. Nakładamy ją powoli, po prostu tyle, ile kto potrzebuje. Tyle ja chciałam, teraz czas na cynamon, posypujecie również wedle uznania. Na koniec dołączam słomkę. I oto jak robię moją gorącą czekoladę. Nie jest to nic skomplikowanego, ale jest pyszna.
Okej, więc to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak jak już mówiłam, nie jest to nic skomplikowanego. Czasami jeszcze lubię zetrzeć trochę czekolady i dorzucić, wtedy tak fajnie się rozpuszcza. Możecie też kupić pianki, wrzucić pianki, wtedy one też fajnie się rozpuszczają. Ja akurat pianek nie miałam, więc ich nie użyłam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro. Pa!